Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ksiądz profesor Wojciech Szukalski jest z nami jak zwykle. Kłaniamy się pięknie i kontynuujemy temat o świeckich w Kościele. To jest temat, który w Katechizmie Kościoła Katolickiego jest zawarty w tym punkcie, który mówi wierzę w Kościół. Tam, gdzie już jak rozmawialiśmy, jest on jeden, święty, powszechny i apostolski, ale teraz rozmawiamy, już rozmawialiśmy o roli duchownych w Kościele, roli hierarchii, teraz rozmawiamy o roli świeckich w Kościele, już jedno spotkanie na to poświęciliśmy. Ale konieczne tu jest drugie spotkanie, żeby wyjaśnić coś, co kiedyś ksiądz profesor mi powiedział, że nawet studenci teologii mają z tym kłopot, bo tam jest powiedziane, że świeccy w Kościele pełnią potrójną misję. Jaka to potrójna misja?
Właśnie to jest zadziwiające, że pewnie ja też wzrastałem w takiej nieświadomości, że ta potrójna misja, wymienimy ją tutaj, kapłańska, prorocka i królewska, że przynależy każdemu z racji chrztu. Gdy słyszę na przykład o takiej posłudze kapłańskiej w misji świeckich, to jakby tutaj następuje pewien niepokój, czy to prawda. Czy to prawda, że ludzie świeccy uczestniczą w misji kapłańskiej? No, w prorockiej już byłoby trochę łatwiejsze do zrozumienia, natomiast jeszcze w królewskiej, co w ogóle jest jakimś wyniesieniem nas wszystkich przez fakt chrztu i my teraz chcemy się nad tym zatrzymać, zaczynając tak, jak nam proponuje katechizm, właśnie od misji kapłańskiej, ale zanim może przybliżymy to zagadnienie, to tak mnie urzekło wystąpienie świętego Jana Pawła drugiego, który na początek pontyfikatu wypowiedział słowa, ja je słyszałem jako człowiek żyjący, ale one też w tej mierze nie dotarły do mnie tak, jak powinny. Mianowicie on wytłumaczył znaczenie tiary. Sam
Tej potrójnej korony, którą papież kiedyś nosił.
tego, tak, sam nie założył tej potrójnej korony, ale do niej nawiązał i mówił coś pięknego i zadziwiającego, że właśnie jest ona nawiązaniem do misji Chrystusa, kapłana, proroka i nauczyciela. I dalej dał bardzo wyraźne wskazanie jako uczestnik Soboru, bo nawiązał do Soboru w tej wypowiedzi Watykańskiego drugiego, wszyscy, cały lud Boży uczestniczy w tej trojakiej misji. I gdybyśmy oczyma wyobraźni spojrzeli, to właściwie każdy z nas ochrzczony ma tiarę na głowie. Ma tę Ten znak niezwykłego wyniesienia. I może warto zacząć od, od, od tej misji kapłańskiej, do której nam, myślę o świeckich, jakoś najdalej.
Ma ten... No właśnie, bo z jednej strony mamy tutaj y, bardzo wyraźne sformułowanie, że ta misja kapłańska przysługuje wszystkim, całemu Kościołowi i każdemu, kto jest w Kościele, ale z drugiej strony w Soborze, na Soborze Watykańskim drugim, na który też ksiądz się powołał, i było wyraźnie powiedziane, że czym innym jest to kapłaństwo wynikające ze święceń, a czym innym jeszcze to kapłaństwo powszechne, o którym tutaj papież mówi. I to jest takie rozróżnienie, które jeszcze bardziej nam tę sprawę chyba utrudnia.
Z jednej strony utrudnia, a z drugiej strony porządkuje, bo jeśli mamy na uwadze kapłaństwo powszechne, to w nim my wszyscy uczestniczymy. Przypominam sobie pewnie wyznanie świętego Augustyna, który mówił, że dla swoich wiernych on jest biskupem, ale ze swymi wiernymi jest tym człowiekiem, który na równi z nimi jest także wierzącym. I on poprzez takie stwierdzenie dał do zrozumienia, że jako biskup on jest tylko po to, aby służył i jak to już rozważaliśmy wcześniej, aby służył w sposób szafowania, takie określenie też się pojawiało, szafowania sakramentami, ale gdy teraz wrócimy do misji kapłańskiej, tej misji powszechnej, wszystkich świętych, wszystkich świeckich, daj Boże świętych, bo też do tych świętych może nawiążemy, to okaże się, że właśnie w tej misji kapłańskiej wszyscy uczestniczą i świeccy także mogą w tej misji uczestniczyć naprawdę w bardzo różnoraki sposób. I ja przede wszystkim jestem pod wrażeniem tego, że każdy ma możliwość korzystania z darów Ducha Świętego i tymi darami może owocować. I teraz, gdy mam w parafii przygotowanie do bierzmowania, to prowadzący więcej uwagi poświęcił właśnie owocom Ducha Świętego, aniżeli nawet istocie tych darów, które jakoś wymykają się nam. I tutaj wszyscy, świe-, wszyscy świeccy, stale mówię o tych świętych, na przykład mają takie zadanie, żeby upominać świętych pasterzy. I ja się zastanawiam, mają prawo i obowiązek. Dlaczego w katechizmie jest tutaj to określenie O upomnieniu świętych pasterzy.
Ale święta Katarzyna Sieneńska na przykład jako świecka upominała nawet papieża.
I za to jej chwała. I myślę, że gdy my będziemy wzrastali wśród takich świadomych ludzi świeckich, bo Pan nas ku temu też prowadzi, jako osoba świecka, to my nie tylko poznamy swoje obowiązki, które wypełniamy, chociażby modlitwa czy Eucharystia, ale my będziemy mieli prawo do określonych działań. I nieraz my tak prosto mówimy, że no, parafia ma takiego proboszcza, na jakiego zasługuje. Odwrotnie też moglibyśmy powiedzieć. Nie wiem, czy to mówienie, że właśnie w sposób taki, że no, ten proboszcz zasłużył na taką parafię, nie wiem, czy jest właściwe, bo w każdej parafii są ludzie wspaniali i my chcemy teraz z tych ludzi wydobyć tę godność kapłańską. Właściwie w czym ona się przejawia?
No właśnie, to może wejdźmy troszeczkę głębiej, spróbujmy wejść i zobaczmy, na czym w ogóle polega kapłaństwo. Ja mam takie skojarzenie, że kapłaństwo już nie tylko nasze katolickie, chrześcijańskie, ale w ogóle od początku istnienia świata i historii religii polegało na składaniu ofiar.
To jest najbardziej właściwe rozumienie kapłaństwa, bo był urzędowy, powiedzmy znowu szafarz, który w imieniu wspólnoty składał ofiary. Ktoś był ku temu wyznaczony. Ale my mamy tutaj taką sytuację, że oprócz tego, że do sprawowania sakramentów mamy tych, którzy należą do kapłaństwa hierarchicznego, to jednak każdy z nas i właściwie każdego dnia jest kapłanem. I tu bardzo precyzyjnie katechizm to definiuje w punkcie dziewięćset pierwszym. I warto mieć to na uwadze, bo to nie tylko modlitwy, jakieś apostolskie przedsięwzięcia, ale na przykład to, co Panu przynależy, życie małżeńskie, rodzinne, codzienna praca, nawet wypoczynek. To wszystko, jeśli jest przeżywane po Bożemu, to właściwie jest wypełnianiem tej misji kapłańskiej. A do tego dochodzi to, od czego nie jesteśmy wolni, mianowicie jakieś utrapienia, znoszone cierpliwie. I to wszystko może stać się ofiarą dnia każdego, ale my, ja tak to...
Czyli jednak składanie duchowych ofiar.
Tak, dnia każdego, właściwie to trwanie w stałej modlitwie na tym by polegało, że jeśli coś czynię, oddaję to Bogu. A oddając to Bogu, chociaż nie nazywam tego od razu wprost, że składam wielką ofiarę, bo nie chciałbym z całego swego życia czynić ofiary w takim znaczeniu, że podkreślając tę ofiarność, staje się ofiarą. Też jest takie określenie pewnie w języku polskim, <laughs> gdy patrzymy na, nie, na niektórych ludzi czy na konkretnego człowieka, mówimy o nim, że to jest ofiara, ale to jest raczej synonim nieudolności. Natomiast tutaj pozytywnie patrząc, to my niejako zbieramy ten dorobek różnoraki, im nas więcej kosztuje, tym cenniejszy, zbieramy i w niedzielę przedkładamy to Bogu podczas Eucharystii. To jest ta ofiara kulminacyjna i to też jest sens uczestniczenia w niedzielnej mszy świętej. To nie jest tylko być, przyjść, wyjść, tylko wszystko jest po coś. My tam właściwie oddajemy siebie, całe swoje życie, dołączamy do życia Chrystusa, tego, który siebie pierwszy złożył w ofierze, całe swoje życie i my w ten sposób w zamian dostajemy od Niego Jego samego i już wychodząc stamtąd, już nie jesteśmy sami, tylko wychodzimy z Chrystusem i On staje się naszą mocą.
Ale ten aspekt podkreślają też protestanci, tylko idą w tym chyba za daleko, yy, mówiąc właśnie, że w takim razie to kapłaństwo pochodzące ze święceń jest nam niepotrzebne, bo wszyscy jesteśmy kapłanami.
To prawda, to wyeksponowanie kapłaństwa powszechnego doprowadziło pozytywnie na przykład do tego, że oni nas wyprzedzili w dziele misyjnym, do czego jeszcze powrócimy, mówiąc o tej misji prorockiej, ale z drugiej strony my wiemy i my bardzo mocno jako Kościół katolicki trwamy w przekonaniu, że jednak hierarchia jest nieodzowna ku sprawowaniu Eucharystii. Dlatego też tutaj kapłan jest tym, który jako przynależący do kapłaństwa powszechnego składa siebie w ofierze, ale on jest tym, który w sposób wyjątkowy, bez własnej zasługi, ryt święceń, uobecnia Jezusa Chrystusa. I właściwie dlatego my mamy przeistoczenie, dlatego my mamy Najświętszy Sakrament w tabernakulum, dlatego my przyklękamy, dlatego my mamy bardzo wyraźne znaki obecności Boga, bym powiedział nawet namacalne, które skłaniają nas ku temu, że Chrystus jest wśród nas, Pan z wami. Wracam do tej prostej formuły i ludzie mi odpowiadają i z duchem Twoim. W każdym z nas jest w jakiejś mierze obecny Jezus Chrystus, ale On, gdy apostołowie spełnili swoją misję, z Jego woli Tę misję kontynuują następcy apostołów, biskupi i kapłani.
No właśnie, bo skoro ksiądz już przywołał Pana Jezusa w tym momencie, to warto powiedzieć, że te misje kapłańska, prorocka i królewska są w przypadku każdego z nas uczestnictwem w misji Chrystusa.
Bo właściwie kapłan jest jeden, Jezus Chrystus. Dlatego nazywamy go arcykapłanem i każdy o tyle może to kapłaństwo realizować w swoim życiu, o ile korzysta z tej misji. Wszyscy korzystamy w tym kapłaństwie powszechnym, podkreślmy to, ale niektórzy tej misji kapłaństwa hierarchicznego. I to są dwie rzeczywistości, które się wzajemnie dopełniają. My nie jesteśmy dla siebie w jakiejś opozycji, tylko my wzajemnie jesteśmy dla siebie darem. I sądzę także, że gdy mówimy o Eucharystii, to my mamy głębokie przeświadczenie, że Chrystus wszystko mógł, wszystko co mógł zrobił, ale my możemy się dokładać do tej ofiary i to jest nasza też godność, że my w tej misji kapłańskiej dokładamy do ofiary Jezusa Chrystusa swoje życie, a szczególnie to, co boli. Święty Paweł w liście do Kolosan mówi coś bardzo dla mnie istotnego, przekonującego. Ja ze swej strony dopełniam braki udręk Chrystusowych dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Ja nie jestem tylko tym, któremu Kościół jest dany i ja z, z łask, które Kościół, a właściwie Jezus Chrystus dla Kościoła wypracował, korzystam, ale ja przykładam się. Ja jestem współofiarnikiem. Ja jestem kapłanem w tym znaczeniu, że uczestniczę w kapłaństwie Jezusa Chrystusa przez kapłaństwo hierarchiczne.
No to przejdźmy do tej, do tego drugiego pojęcia, misja prorocka. Już kiedyś rozmawialiśmy o tym, kim jest tak naprawdę prorok, bo czasami źle to rozumiemy, że prorok to ktoś taki, kto przepowiada przyszłość.
Właśnie, no tak nam się kojarzy, ale już w Starym Testamencie wiemy, że przepowiadanie przyszłości jest wtórne w stosunku do występowania w imieniu Boga. Prorok w istocie według Biblii jest tym człowiekiem, który mówi w imieniu Boga. I niejednokrotnie, i to pokazują dzieje proroków, oni też byli męczennikami, w tym znaczeniu, że mówili prawdy, których ludzie nie chcieli zaakceptować. A jednak oni trwali przy tych prawdach, bo te prawdy otrzymali od Boga. I teraz, jeśli my uczestniczymy w misji prorockiej, to nie tyle mamy przewidywać to, co się może stać, oczywiście oczyma wiary możemy, ale przede wszystkim możemy mówić w imieniu Boga. I też tu ciekawe jest to, że właściwie w każdych warunkach my powinniśmy, jako ci, którzy niby mają głosić innym, Najpierw powinni głosić sobie. I tu jest bardzo wyraźnie w katechizmie powiedziane, że nie ma takiej rzeczywistości życia, nie tylko dla człowieka świeckiego, ale dla każdego człowieka wierzącego, która mogłaby być wyłączona z ducha Ewangelii.
No właśnie, i tu mi się przypomina również, i to chyba jest szczególnie istotne w kontekście świeckich, to co powiedział kardynał Suhard, żyjący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, o ile dobrze pamiętam, francuski kardynał, mówił tak, że głosić Chrystusa to nie znaczy robić mu głośną propagandę, krzyczeć, ale żyć tak, żeby styl tego życia był nie do pojęcia, gdyby Bóg nie istniał.
W teologii fundamentalnej tego kręgu francuskiego występuje na kanwie tego, o czym Pan mówi, pojęcie ukazywania chrześcijaństwa jako przesłania natury apetycznej. Jak my powinniśmy głosić Chrystusa, żeby przekonywać, a właściwie trudno kogoś przekonać, gdy sami nie jesteśmy przekonani. Gdybyśmy wskazywali komuś drogę, którą nie idziemy, a możemy iść, to byłoby wątpliwe. Chrystus nam pokazuje, i to jest dla mnie przejmujące, że On nikomu nie pokazał drogi, której by wcześniej nie przetarł. Nawet ta droga krzyżowa jest drogą, po której On szedł. Na tej drodze zostawił ślad krzyża i pewnie dlatego Leopold Staff powiedział, że ten znak nadaje pewność jego życiu. Czyli jak uczynić chrześcijaństwo apetyczne, radosne, pociągające, kiedy ten świat mówi, no daj sobie spokój, bo ta propozycja no jest nudna, ta propozycja wymaga pewnego wysiłku, no dlaczego ty się codziennie musisz modlić, znowu sobie przypominać swoje grzechy, a warto przypominać to, co dobre. A warto w niedzielę przeżyć to spotkanie z Bogiem jako okazję do radości. Ja widzę chociażby u siebie w kościele taką scenę, którą zaobserwowałem wczoraj. Przyszła mama z córką. Gdy mama czytała, córka przeżywała tak niezwykłą radość, że gdybym nie był przy ołtarzu w charakterze szafarza, pewnie pokusiłbym się o to, żeby zrobić zdjęcie. Bo ta satysfakcja tego dziecka, że ta moja mama czyta, no była tak wielka, że ona cały czas podczas czytania mamy, no była rozpromieniona. To jest to promieniowanie.
Mhm.
Jan Paweł drugi mówił, czy Karol Wojtyła, promieniowanie ojcostwa, ale tu mamy promieniowanie matki.
No dobrze, ale tak się zastanawiam, jak ksiądz o tym mówi, yy, między innymi wspominając to o tej apetyczności, tak? Że jednak droga krzyżowa Pana Jezusa apetyczną nie była.
Nie była, ale przyniosła bardzo apetyczne skutki. <laughs> W znaczeniu takim, przepraszam, Panie Jezu, że o Twoim zmartwychwstaniu mówię w kategoriach apetyczności. Ale człowiek zawsze ma pragnienia, człowiek zawsze ma pragnienia większe aniżeli rzeczywistość, która go spotyka. I teraz ktoś idzie do szpitala, kogoś czeka operacja, ktoś ma dziewięćdziesiąt cztery lata, jak moja parafianka, u której byłem, i co? I teraz ja jej będę apetycznie przedstawiał dania, które mogą jej zaproponować najbliżsi, kiedy ona patrząc na to powie, no nie, no tyle, dziękuję, no ja kawałek, może zjem, może coś wypiję, to mi wystarczy. Ale to nie oznacza, że człowiek rezygnuje ze swoich pragnień, które w istocie będą dopiero spełnione w niebie. I to jest to, co jest najbardziej apetyczne dla mnie. Niebo.
Porozmawiajmy jeszcze o misji królewskiej, która wydaje się taka y, najbardziej spektakularna, no bo y, z jednej strony być królem to ogromny splendor, ale też ogromna odpowiedzialność. Jedno i drugie się gdzieś tam spotyka, ale też trzecia rzecz, która się z koroną i królowaniem kojarzy, to że to nie jest jednak powszechne. Nie każdy jest królem.
Nie. I dzięki tym audycjom, dzięki temu, że jeszcze czytam, szukam, dzięki naszym spotkaniom odkryłem taką bardzo prostą prawdę o tym, kto jest królem. To jest człowiek, który panuje nad sobą samym, który przede wszystkim panuje nad złem. Każdemu, kto właściwie żyje uczciwie w stanie łaski uświęcającej, korzysta z sakramentów, można by, jak my to czynimy w uroczystość Trzech Króli, nałożyć koronę. Bo to jest najbardziej istotne królowanie, opanowanie siebie, panowanie nad sobą. I stąd dopiero wynika postawa służby względem innych ludzi. Nie postawa królowania. Bo nawet ministrant, jak nam się kojarzy z ministrem, no to jest ktoś, kto rządzi. No nie, to jest ktoś, kto służy. I gdybyśmy mieli takich ministrów, którzy nam służą, jak mamy ministrantów, To w naszej rzeczywistości byłoby wspaniałe, gdybyśmy zamienili to słowo królowanie na służbę, bo to jest wersja Jezusa Chrystusa, wówczas bylibyśmy w domu i byśmy rozumieli, o czym mówimy, gdy mówimy o królewskiej misji każdego ochrzczonego.
Bardzo często mówiąc o chrześcijaństwie wśród tych, którzy są sceptyczni wobec tej nauki, słyszy się o wolności, a kiedy tutaj mówiliśmy o tym królowaniu, o tym panowaniu nad sobą, przypomniało mi się takie sformułowanie Norwida: nie niewola, ni wolność są w stanie uszczęśliwić cię, tyś osobą, udziałem twym więcej, panowanie nad wszystkim w świecie i nad sobą.
I pewnie jako dopowiedzenie, wspaniały cytat, warto by dedykować go w pamiętnikach przeróżnych i we wspomnieniach, ale pewnie Newman też powiedział, że dla kogo Bóg nie jest Panem, to wszystko albo wszyscy mogą panować nad nim. I właściwie my, jako ludzie wolni, wolność musimy zagospodarować. Nie ma wątpliwości, że wolność jest darem i wolność jest nam dana. I właśnie też Norwid, nawiązując do tej wypowiedzi, mówił, że zadana. I teraz jeśli my nie pozwolimy, aby Bóg nad nami panował, to my swoje życie oddamy, no niestety, temu, co złe, temu, kto zły. Nie ma właściwie alternatywy po, poza tymi dwiema możliwościami. Albo panuje nad nami Bóg i jesteśmy wolni, albo wybieramy sobie, nie wiem, jakiegoś idola, jakieś bóstwo i wówczas jesteśmy zniewoleni, bo tylko Bóg może uczynić nas wolnymi. I na zakończenie może powróćmy do Jana Pawła drugiego, dla którego najważniejsze zdanie z Ewangelii Jana brzmi: Pra- poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. A prawdą jest Jezus Chrystus. Wobec tego właściwie poza Jezusem Chrystusem, poza Bogiem nie ma drogi, która jest naznaczona wolnością.
I to jest dobre zakończenie naszej rozmowy. Ksiądz profesor Wojciech Szukalski, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.